Jest godzina szesnasta trzydzieści trzy i tutaj z tego, o, jedzie samochód, z tego lasku, jak samochód to też wyjeżdża z tej drogi między Zagajnikiem, yy, między Zagajnikiem Sosnowym a Brzuskami, wyskoczyło tu na tą trasę no z sześć dużych sarn jeleni i przebiegało tutaj do tego lasu, yy, lasu stawów, Doliny Stawów, yy, źródlanego, a tak słońce na zachodzie. No i tutaj właśnie z tej drogi, no tutaj słońce na zachodzie, a tutaj właśnie z tej drogi, o z tej drogi wybiegło no z sześć, może siedem dorosłych jeleni i to pędem leciało, mocnym pędem i przebiegało tą jezdnię, a tutaj z północy nadjeżdżał, taksówka nadjeżdżała. No i gdyby szybko jechała, ona zauważyła, bo najpierw jeden przebiegł, dwa, a potem cała reszta i to szybkim pędem przebiegało, takim owczym pędem, jeden za drugim, no ale gdyby tu więcej samochodów jechało, to mogłoby być zderzenie, bo wylatując z tego lasu, to nie widzieli. Nie widzieli, także no zjawisko ładne, naturę w pełnej krasie widziałem. No stado, stado, stado jeleni właśnie. No i przybiegało do tego lasku poniatowskiego. Przecież ten lasek poniatowski nie jest za duży. I co tyle jeleni w tym lasku poniatowskim, tam mnóstwo ludzi przecież jest. Ale może, może nad stawy, do wodopoju pobiegło, do Doliny Stawów, na kolację. No nie wiadomo.